Okej, chyba jest lepiej. Nagrywam sobie dzisiaj razem właśnie mój podcast. Podcast nazywa się Fitness dla zapracowanych kobiet i właśnie dzisiaj będziemy zajmować się tym, że będę Wam opowiadać o tym, czemu, jak to się stało, że ja zostałam trenerką, czyli online fitness coachem. Witam, jest Rafał, jest Bambo, czołem załogo jest Justina. Tutaj mamy też sporo osób już na TikToku. Dzień dobry, są też osoby na Facebooku, więc tak, jesteśmy na żywo na trzech platformach i bardzo Was serdecznie witam. I powiem Wam tak, o, jest Aleksandra, no dzień dobry, dzień dobry. I moja piękna załogo. Dajcie mi właśnie znać, jak się macie, co słychać u Was. Ja się pochwalę trochę, ponieważ dzisiaj właśnie na TikToku osiągnęłam trzynaście tysięcy osób, jakie mnie obserwują na tej platformie, więc już myślę, że rozumiecie, dlaczego to jest teraz moja taka priorytetowa i najbardziej ulubiona platforma. Więc witam też TikToka, Lawia. Jakby każdą platformę i każdą z osób Was bardzo lubię, więc Wam dziękuję za wsparcie. Dobra, ale się rozgadałam, a ja dopiero, dopiero zaczynam. Powiem Wam szczerze, że mam dzisiaj taki dzień, w którym miałam ponad osiem treningów, ze trzy konsultacje, jeszcze rozmowę z Magdą z, z mojej załogi i jest tego naprawdę dużo i a obiecałam sobie, ponieważ mam urodziny drugiego maja, że będę konsekwentnie robić pięć live'ów w tygodniu, więc to jest jak najbardziej jeden z tych pięciu live'ów. Ja mówię na takich otwartych kanałach, nie mówię o tym, ile jeszcze mam live'ów z moimi podopiecznymi w grupach, indywidualnie i grupowo. Dobra, w każdym razie, jeżeli będę gadać troszeczkę od rzeczy, to wróćcie mnie, powiedzcie: Ania, wracaj do tematu, miałaś nam opowiadać, czemu zostałaś trenerką i opowiem, nie? Więc wspierajcie mnie tutaj, a ja już zaczynam. Więc zaczynamy. To jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, czyli e, pokazuję tutaj i rozmawiamy o tym, jak odrzucić lenistwo i wymówki i nawet w zapracowanym życiu znaleźć czas dla siebie, na swoje zdrowie, na swoje priorytety. I lecimy. Więc jeżeli chodzi o to, czemu ja zostałam trenerką, online fitness coachem, to wyglądało to tak, że ja jako dziecko byłam osobą bardzo nieśmiałą. Ja e, przez większość mojego życia właśnie chowałam się w kącie. Bałam się, żeby, cześć Arkadiusz, żeby Przede wszystkim e, nauczyciele mnie nie zawołali do odpowiedzi, żeby nikt mi nie powiedział jakiegoś niczego, bo po prostu nie miałam ochoty z nikim rozmawiać. Byłam przez większość czasu uśmiechnięta, maskowałam tam w taki sposób moją niepewność. E, ubierałam się jak chłopak. Jakby dalej ubieram się sportowo, natomiast myślę, że jest kilka aspektów, że widać, że nie jestem chłopakiem. W każdym razie jakby teraz to wygląda inaczej, ale zaraz o tym powiem, nie? Ale chciałam Wam powiedzieć, że początek mojego życia, czyli do momentu, aż z, skończyłam, myślę, że tak, że jak skończyłam liceum, to jestem inspiracją, dziękuję. To powiem Wam szczerze, że mega siebie nie lubiłam. Nie wiedziałam, co chcę robić w życiu. I teraz jak nieraz widzę jakieś, jakieś, wiecie, informacje odnośnie tego, znajdź swoją pasję i to wszystko, to mówię, skąd ja mogłam wiedzieć i znać swoją pasję, skoro ja totalnie nie wiedziałam, kim jestem, ja nie wiedziałam, czego ja chcę. Ja byłam małym, zahukanym dzieciakiem, który tylko po prostu siedział w kącie i miałam tylko ochotę na to, żeby, żeby był spokój, żeby wszyscy mi dali. E, no właśnie, mam dwadzieścia lat i szczerze siebie nienawidzę. No, ja miałam to samo. Um, więc dlatego jestem w stanie zrozumieć. I jakby tutaj był problem taki, że ja właśnie jestem osobą homoseksualną, a pochodzę z rodziny, gdzie, gdzie no, chodziliśmy często do kościoła i jakby taką rodziną, w której ten temat w ogóle nie został poruszany, więc ja się po prostu żyłam w takim potężnym wstydzie, w ogóle nie mówiłam o sobie i skrywałam to wszystko dla siebie. Jestem właśnie też D D A, więc też było dużo takich rzeczy związanych z tym i to wszystko po prostu mnie tak mocno dociskało. Ja nie czułam w ogóle żadnego bezpieczeństwa, więc jak nie ma się bezpieczeństwa, to nie ma się ochoty w ogóle um, mówić o tym, kim się jest, czy, czy w ogóle brać i, i zagłębiać się w siebie, nie? Więc te pierwsze lata, e, dziękuję, więc te pierwsze lata mogę Wam powiedzieć, że były naprawdę do kitu. I poszłam na studia, jakby ja odkąd skończyłam liceum, to cały czas pracowałam. I pierwsza rzecz to w liceum pokochałam trening, bo miałam fantastyczną nauczycielkę W F u, która dała nam do wyboru albo żebyśmy poszli z grupą właśnie do, z klasą do, na siłownię, albo na basen. Ja nie umiem pływać, nie lubię tego, jakby nie utopię się, ale nie umiem tego za dobrze robić. I zaczęłam pierwszy trening mój na siłowni, to ja po prostu poczułam się pierwszy raz w życiu, że ja mam więcej energii, że ja się czuję dobrze w swoim ciele. I powiem Wam, że jakby nie to, że pani Jadzia nas zabrała właśnie na siłownię, to ja nie wiem, gdzie bym była, czy ja bym tu jeszcze była, naprawdę. To, to naprawdę ona mi tym życie uratowała. I właśnie po tym, jak skończyłam liceum, ja skończyłam liceum gastronomiczne, to zaczęłam właśnie pracować też na siłowni, jako na stażu. Więc był to dosyć niestety krótki staż, ale to był pierwszy raz, gdy ja wykorzystałam moją właśnie wiedzę, moją praktykę z tego treningu i, no i mogłam po prostu robić to, co kocham, nie? Dalej jeszcze oczywiście nie, nie, nie wierzyłam w to, że ja mogę po prostu żyć z tego, że, że ja będę trenerką, że ja będę innych trenować. Nie wierzyłam w to totalnie. Ja w ogóle nie wiedziałam, że istnieje taki, taki zawód, nie? Jedynie znałam nauczycielkę po prostu, wiecie, w W F u, a nawet nie miałam takiej świadomości, że jest możliwe to, żeby pracować jako trenerka. Więc pff, powiem Wam, że mm, przez, przez długie lata robiłam masę innych rzeczy, przez studia, właśnie przez, przez długie lata robiłam masę różnorodnych prac, od tego, że byłam kelnerką, że pracowałam jako kucharka, że pracowałam w turystyce jako animatorka, jako e, rezydentka, e, jako P R menadżerka w knajpie, pracowałam jako, e, jako monter wyłączników modułowych niskiego napięcia, w fabryce przerzucałam w ogóle takie zbrojeniowe, takie um, siatki zbrojeniowe do betonu. Naprawdę robiłam bardzo dużo różnorodnych rzeczy, ale wcale tego nie żałuję. I mieszkałam za granicą, na różnych destynacjach i robiłam to właśnie po to, żeby siebie poznać, żeby zobaczyć, co ja faktycznie lubię, co, co mi sprawia radość, co mi pomoże właśnie w tym, żeby polubić tą pracę, bo ja jestem pracowita, ja potrafię naprawdę dużo pracować i lubię, e, lubię być też zajęta, natomiast no, po raz pierwszy ja, no nie wiedząc o tym, co ja chcę robić, robiłam wszystko, co tylko chociaż miałam możliwość robić i wszystko, co dało mi możliwość, żeby siebie bardziej poznać. Więc dajcie mi proszę znać, czy u Was też tak było, czy od razu wiedzieliście, co chcecie robić, czy w ogóle urodziliście się, wychowaliście się i od razu wiedzieliście, jaka praca będzie tą pracą dla siebie idealną. Dajcie mi proszę znać. Dobra, to ja czekam, łapię sobie tutaj jeszcze ostrość, bo słabo mam dzisiaj z ostrością na, na Facebooku. Dobra, więc y, I, i właściwie co się stało, powiem Wam, co popchnęło mnie do tego, żeby, żeby odzyskać te moje marzenia o tym, żeby być trenerką i, i właściwie z tego, z tego żyć i założyć sobie firmę um, i pracować jako trenerka. E, to było to, że e, najpierw oczywiście umarł mój tata, jak miałam dwadzieścia pięć lat, e, miał właśnie zawał, e, później miał cukrzycę drugiego typu, w każdym razie dużo takich chorób, takich towarzyszących, jak to się teraz mówi. Dziękuję. Um, czytałam komentarz, super, tylko brać przykład, dziękuję. Um, więc umarł mój tata, po czterech, pięciu latach zachorowała na raka moja mama. I ja wtedy wróciłam z Anglii i, i się nią opiekowałam razem z moją siostrą i, i mama umarła. I było to właśnie to już prawie sześć lat temu i to był taki moment, w którym ja sobie obiecałam, że ja już wiem, co ja chcę robić. Ja chcę po prostu być trenerką. Ja chcę innych uczyć, co zrobić, żeby być zdrowym, zdrową, żeby mieć dużo energii, być szczupłą, pewną siebie. Bo ja to sama osiągnęłam, ja to sama właśnie wypracowałam i to jest jedna z najważniejszych rzeczy, która też, to po, mogę Wam powiedzieć, że było to jak najbardziej też trochę e, egoistyczne, ale z uwagi na to, że było to egoistyczne z uwagi na to, że to było mi właśnie potrzebne po to, żebym jeszcze bardziej o siebie dbała, żebym się w tym bardziej pilnowała, żebym zrozumiała, że nie, żebym zrozumiała, żebym zrozumiała właśnie, że geny, że to, z jakiej rodziny ja pochodzę, że to, z jakiego miejsca ja pochodzę i jakie, jaką dostałam mieszankę genów, to nie predestynuje tego, jak ja będę żyć i kim ja będę. To strasznie mnie to bolało i powiem Wam, że to była główna taka rzecz, która mnie popychała właśnie do tego, żeby sobie udowodnić, że ja wcale nie muszę tak krótko żyć, ja nie muszę skończyć tak jak, no, tak, tak szybko po prostu jak moi rodzice. Więc to było taką potężną rzeczą, która mnie po prostu w twarz walnęła wiele razy, aż do momentu, gdy właśnie po śmierci już mojego drugiego rodzica, czyli mamy, gdy miałam trzydzieści wtedy lat, zaczęłam po prostu, postawiłam wszystko na jedną kartę, e, zabrałam swoje rzeczy, no, zabrałam swoje właśnie rzeczy, wyprowadziłam się z mojego domu rodzinnego i wyprowadziłam się do Warszawy. I tutaj już mieszkam właśnie też sześć lat, e, no i tutaj właśnie też prowadzę moją firmę. E, jakby pracuję online z moimi podopiecznymi i od, najpierw zaczynałam właśnie od, od różnych rzeczy, natomiast jakby robić różne rzeczy właśnie w dziedzinie turystyki, aż do momentu, gdy stworzyłam sobie bazę podopiecznych i gdy mam już właśnie taką, tak jak to się mówi w branży, markę stworzoną. W każdym razie przez długie lata uczyłam się właśnie tego, jak odżywiać się. Przechodziłam sama przez masę diet, od surowo-wegańskiej, przez keto, paleo, przez jakieś kapuściane, inne pierdoły. Różne robiłam detoksy, posty, masę różnorodnych rzeczy, żeby dojść do tego, jaki sposób odżywiania jest najbardziej skuteczny i jaki sposób odżywiania ja jestem w stanie długofalowo w moim życiu wprowadzać. Później uczyłam się i sama trenowałam przeróżne rzeczy, począwszy od capoeiry, przez jogę, tai chi, różne rodzaje jogi. No, robiłam masę różnych rzeczy do momentu, aż właśnie zobaczyłam, co jest dla mnie dobre i dla mnie najlepiej, jakby dla mnie najlepsze. Ale przez to też właśnie nauczyłam się i mam dużo większą świadomość, co mogę zaproponować moim podopiecznym, znając tę osobę, rozmawiając z moimi podopiecznymi. Jestem w stanie im dobrać coś fajnego, coś, co aktualnie jest im potrzebne. Spokojnie, Prada. <laughs> Sorry, Prada, moja ukochana suczka. Kłóci się z sąsiadem w każdym razie. Więc widzicie, to jest jakby ta rzecz, która poznawałam masę różnorodnych rzeczy, co mi pomagało właśnie w tym, żeby zobaczyć, co dla mnie jest najlepsze i co mi najbardziej odpowiada i w czym jestem najlepsza i przez to też wiem, co mogę innym doradzić. I jeżeli chodzi o nastawienie, to też tutaj miałam potężną robotę, bo tutaj po prostu w tej głowie był mindfuck, nie? Ja wam powiem, że tak niska samoocena, tak, tak, taka nieznajomość siebie, takie zapychanie po prostu swoich potrzeb i e, tego, co jest dla mnie ważne i, i nie branie tego w ogóle pod uwagę przez pierwszą połowę mojego życia, to była potężna sprawa i naprawdę długo, powiem Wam, że naprawdę długo e, pracowałam nad moim nastawieniem i dalej pracuję, chodzę na terapię i robię dużo rzeczy, żeby móc faktycznie powiedzieć, że ja znam siebie, że ja siebie lubię i ja wiem, czego ja teraz potrzebuję. I jestem w stanie właśnie y, być przez to dużo lepszą trenerką, powiem Wam, że ja kiedyś myślałam, że to jest to, że ja będę wiedzieć, jak, jak się odżywiać, że ja będę wiedzieć, co trenować. I to mi w zupełności wystarczy. Ale to jest tylko taki wierzchołek góry lodowej, nie? Bo popatrz, jest masę ludzi, którzy wiedzą, którzy mają dużą wiedzę, nie? O tym, jaki trening byłby dobry, jakie odżywianie byłoby spoko, nie? Ale co z tego, jeżeli nic z tym nie robią? Mają tylko wiedzę po prostu teoretyczną, natomiast w praktyce totalnie nic nie robią.
I tutaj właśnie wchodzi cała psychika, całe właśnie nasze nastawienie. I nad tym też bardzo mocno ja pracuję i pracuję z moimi podopiecznymi. Więc powiem Wam, że to jest jedna z takich pff, najbardziej konkretnych rzeczy, najwięcej uwagi e, też do tego przykładam, żeby, żeby być w tym dobrą. Bo tak jak na przykład, tu Wam powiem, jaką ja zrobiła, jaki ja robiłam błąd przez długie lata jako trenerka, że starałam się z moimi podopiecznymi funkcjonować tak, jak z przyjaciel, przyjacielem czy przyjaciółką. I powiem Wam, czemu to był błąd, co nie oznacza, że ja się nie przyjaźnię z moimi podopiecznymi. Natomiast powiem Wam takie porównanie, że ja nie jestem w mojej pracy opiekunką do dzieci i nie mam mówić moim podopiecznym: okej, wszystko super, okej, wyśpij się, wszystko będzie dobrze, nie chce ci się, to nie rób. Nie, ja nie jestem właśnie, ja to nie mam tego robić, nie? Ja mam robić to, żeby przygotować jak najlepszy trening, przygotować jak najlepszy plan dietetyczny i pracować z moimi podopiecznymi, mówić im szczerze, jak wygląda sytuacja, pracować z nimi nad ich też nastawieniem, dodawać im pewne rzeczy i pomagać w tym, żeby zrozumieli, że dostali ode mnie to, co potrzebują, ale oni to muszą w życiu, jakby w, w swoim życiu konsekwentnie wdrażać. Bo inaczej no nic z tego nie będzie, nie? Można mieć naprawdę najlepszą wiedzę, najlepszy plan dietetyczny, najlepszy plan treningowy, ale jeżeli nie pójdziesz, nie zrobisz tego treningu, nie zjesz tego posiłku, nie przygotujesz go wcześniej, to będzie lipa, dupa, po prostu nic z tego nie będzie, nie? To będą po prostu wyrzucone pieniądze, a mi zależy na tym, żeby właśnie moje podopieczne wymiatały w życiu, bo wiem, że są zapracowane, są mądre, mają masę innych rzeczy do zrobienia i ja wkładam po prostu wszystko w to, żeby one były w jak najlepszym miejscu i żebym była w stanie im pomóc. Ale to, czyli to, to jest jakby taka obopólna, obopólna zgoda. Czyli właśnie nie staram się i nie chcę być przyjaciółką czy przyjacielem do, do moich podopiecznych, chociaż się w większości przyjaźnimy i kumplujemy, ale też jestem dobrą i wymagającą trenerką, co jest mega ważne. I to taki zmiana tego nastawienia i tego punktu była dla mnie niezwykle ważna w mojej pracy, więc tutaj to jest naprawdę potężna rzecz. Dobra, więc to już właściwie wszystko, co Wam chciałam powiedzieć, czyli e, chciałam Wam przede wszystkim, piękna załogo, podziękować za to, że jesteście, to wiecie. E, każdy like, serduszko, obserwacja, komentarz pomaga mi w mojej pracy, bo wiecie, że ja tutaj z Wami jestem za darmo, to są darmowe materiały Natomiast właśnie, żeby, żeby algorytmy tych mediów społecznościowych, na których ja jestem, mnie lubiały, to warto jest właśnie skomentować, udostępnić, zalajkować, obserwować i wtedy będziesz dostawać informacje o nowych, do, o nowych po prostu rzeczach i, i będzie to pokazywane większej ilości osób, więc bardzo o to proszę i bardzo za to też dziękuję. Więc reasumując, co dzisiaj e, mówiłam, to mówiłam Wam o tym, co się stało, dlaczego zdecydowałam się na to, żeby zostać trenerką personalną online, czyli online fitness coachem. Dlaczego to nie było tak, że ja się urodziłam, po prostu wiedziałam, kim będę i po prostu, wiecie, słońce świeciło, unikorny skakały po prostu mi wokoło i wszystko mi wspierało. Nie. Ja wyszłam z miejsca, które, w którym czułam się źle, depresyjnie, w którym byłam niezadowolona z siebie, miałam potężnie niskie poczucie mojej wartości, ale właśnie przez to, że robiłam różnorodne rzeczy, że poznałam siebie, że poszłam na tą terapię, że uczyłam się z błędów, jakie popełniałam w życiu i z tych sytuacji, które dawały mi w pysk po prostu, byłam w stanie coś wynieść, jakąś naukę, a nie użalałam się tylko i wyłącznie nad sobą, to to właśnie zrobiło tą robotę, że ja e, kocham i akceptuję siebie, że ja prowadzę, jestem, mam kilkadziesiąt podopiecznych, jestem z siebie zadowolona, jeżeli chodzi o, o moją pracę, rozwijam mój biznes i moje podopieczne mają coraz to lepsze efekty i przede wszystkim z tego też jestem zadowolona. I tu Wam chcę powiedzieć, że tak, że zmiana jest możliwa, że jest kawał roboty do wykonania, że nie jest to łatwe, ale że jest to bardzo nam potrzebne i ja chętnie w tym pomagam. Więc jeszcze raz bardzo, bardzo Wam dziękuję. Będzie mi miło oczywiście, jeżeli skomentujesz, zalajkujesz, zaobserwujesz, wyślesz mi serduszko, jeżeli to było dla Ciebie znaczące i, i coś, um, coś się tutaj ciekawego dowiedziałaś. Um, tyle. Więc to będzie już tyle, gotowe. Ja jeszcze szybko Wam powiem o tym, że robię teraz taką akcję i codziennie zamieszczam e, trzy proste ćwiczenia, które warto jest robić po minucie. I to jest taki bardzo prosty trening. Codziennie dostajecie wideo u mnie na mediach społecznościowych e, i można po prostu bez żadnych wymówek zrobić sobie trzyminutowy trening. I to naprawdę jest świetna sprawa, zawsze to jest lepsze niż nic. I tak też buduje się zdrowe, fajne nawyki załogo. I ostatnia z rzeczy, jeżeli chcesz, żeby, jeżeli widzisz właśnie, że masz problem, czy to z dietą, czy z nastawieniem, czy z treningami, wyślij mi tylko wiadomość o treści właśnie takiej, czy to jest problem z dietą, czy to jest problem z treningiem, czy to jest problem z nastawieniem.
a ja i moja załoga odpowiemy, dogadamy się, zobaczymy, co możemy dla Ciebie zrobić i tyle. Więc wszystkiego dobrego, ślicznie dziękuję za dzisiaj, niech moc będzie z Wami, dbajmy o siebie i widzimy się już niebawem, bo ja prowadzę teraz po pięć live'ów tygodniowo. Zapraszam.